Siemaneczko wszystkim, tu BunnyKarli i witam was w filmiku, gdzie sobie sprawdzimy Simorośle. Tak jest, one są już od dawna w grze, ale jakoś nie było ich, że tak powiem, widać. Teraz zdecydowanie jest ich o wiele więcej, szczególnie kiedy wyszedł, chciałam powiedzieć Zew Natury, ale Czar Natury, tak jest, Zew Natury to jest to wydarzenie, które przy okazji sobie też tutaj ogramy. Ja dzisiaj stanę się jedną z Simorośli i zobaczymy, czy warto nimi grać, czy coś się zmieniło w tym przypadku, bo ja jestem bardzo ciekawa. Właściwie to ja chyba nigdy tutaj Simoroślą nie grałam, no i wiecie, tylko w dwójce pamiętam i one były jakoś tam dosyć rozbudowane. Jesteśmy sobie w tym nowym mieście Innisgreen. Ja będę oczywiście swoim alter ego w Simsach yy, grać. No i musimy... Nie będę zbierać tych fasolek, ale wiem, z tego co pamiętam... O, właśnie jest. Poproś... Nie, poprosimy magiczną... Dobra, ale poprosimy też o tą fasolkę, ale może on też będzie mieć właśnie... Przyjazne powitanie, dobra. E, jak to się nazywa? Nie tą fasolkę, tylko to ziarenko, że tak powiem. Może ktoś mi coś da i wtedy się stanę. Widzicie, mam, że tak powiem, też strój taki troszkę. Poproszę magiczną fasolkę, ale nie jestem w odpowiednim nastroju. No weź, tak, poproszę o zakazany owoc. Tak, chcemy zakazany owoc, bo smakuje najlepiej. Nie da nam? Czemu?
Oh, Dolphins Bermuda.
No tak, dawaj nam. Ja chcę zostać Simoroślą. Mhm. Mamy to. Dobra, ale mi się też chce pipi. Więc może to zategowujmy. Żebym się nie posikała, bo to byłby strasznie wielki wstyd. Ale mamy to nasionko. Więc jeśli to zjem, to prawdopodobnie zostanę się Simoroślą. Tak jest. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, chodź tu. Okidoki. Chodź tu. Yy, zamówię sobie jeszcze drinka, chociaż chyba nie mogę. Nie wiem dlaczego. No oczywiście, że nie mogę. A jestem bardzo głodna. To może sobie coś wykopiemy, wiecie. <laughs> Tak tematycznie. Śpij tutaj, zbierać. Dlaczego nie mogę zbierać? Nie można zbierać na tym terenie. No na którym mogę? Mogę na tym? Dobra, może coś wykopiemy i będziemy... Ale ja chyba coś tam mam. Do jedzenia? Nie. Ma... Nie, to, to jest eliksir życia. Ja mam dużo rzeczy tutaj, ale... Regulator nastrojów, eliksir pobudzający. A mam granat. Dobra, ale jak już wykopiemy, no to niech będzie, nie? No i zobaczmy, co my tu mamy. Adoptuj psa! To ja muszę drugiego psa adoptować. Wow, podróżuj do Foundry Cove. Gdzie to jest? Wybierz, aby się dowiedzieć. Piotrek Kiero... Nie wiem, gdzie to jest.
No dobra. I co, mamy to? Mm, Okej, ale dobra, granat zjedz. O, mam mleko. Ale, a nie, nie mogę z tego zjeść. Dobra, granat zjedz. Ja mam tyle rzeczy tutaj, ale to z poprzednich wydarzeń, wiecie. Także dzisiaj taki filmik na luzie, co nie? Mi się coś ostatnio nie chce robić cutscenek, mimo że już mam wszystko rozpisane, ale wiecie, jak to jest. A, także nie wiem, kiedy pojawią się serie, ale mam nadzieję, że dosyć w niedalekiej przyszłości. Na razie chcę sobie pograć tako, wiecie, na chillku i w ogóle. Także to jest idealna okazja. Poza tym ja się boję, że mi Simsy tam padną w jakichś save'ach. Jeszcze nic tam nie sprawdzałam, ale z tego co słyszałam, to się dzieje. Uhuhu. Także, ale ja myślę, że ja nie będę miała żadnych problemów i w ogóle. Um, także ten. Co bym chciała powiedzieć jeszcze, zanim zjemy ten owoc, to zapraszam na mojego Discorda. Możemy sobie zawsze pogadać o różnych rzeczach, o gierkach, także jeśli jesteście zainteresowani, to macie link w opisie. Tak jest, dobra, a my tutaj zakazany owoc jemy, bo on smakuje najlepiej. Czy stanę się piękną simoroślą? Dawaj. No i co? No, będę miała zielone włosy? Jestem zielona! Jezu, jaki fryz! Czy ja sobie mogę to zmienić? Kurczę, wyglądam jak pomarańcza. Ulala, kamsi, kamsi, kamsa. No cóż, nawodnienie to coś jak u syreny, głód, energia, higiena, towarzystwo, zabawa. Czy simorośle mają tylko jedną fryzurę? Ajajaj, ja sobie, że tak powiem, dałam taką, wiecie, taką fajną z tego nowego pakietu, a tutaj... No ale dobra, no, no i co musimy zrobić? Z, szukaj znaku za pomocą teleskopu. Jeszcze muszę teleskop kupić, podróżuj do Foundry Cove. Co to jest? Podróżuj... Gdzie... O, dobra. Ja nie wiem, co to za miejscowa, ale le, let's go. Bo ja mam jakieś liście! Czy chcesz? Tak, chcę. Jo, mam jakąś taką aurę, ale czy ja jako simorośla zaczaruję wszystkie rośliny znajdują się w... Ej, elegancko. Ale szkoda, że ona nie ma tak troszkę na stałe, nie? Ale dobra, i gdzie ja jestem? I co ja mam tu zrobić? Wykop kilka kamieni.
Kto pierwszy rzuci kamieniem? Ja. No, znaczy nie ja, tylko <laughs> chciałam powiedzieć inne słowo. Boże, wybaczcie mi. Dobra, kop, czy to jest to? Dobra, chodź tu. Ja wiem, że to jest... Że ja jestem zmęczona, jeszcze mam ten róż taki pomarańczowy, ale myślę, że wyglądam dosyć spoko. Sexy flexi. Jak na zieloną istotę przystało. Tak. Trochę tak dziwacznie, nie? Ale... Ty, i czy ja mam jakieś te? Czekajcie. Yy, nie mam jakiegoś żadnego yy, wzoru. Szkoda, bo i w dwójce, z tego co pamiętam, to one miały jakieś takie wzory, wiecie. Fajnie by to nawet wyglądało, ale to nie wiem, coś mi świeci. No ale to ja świecę. Dobra, jeden szmaragd. Obejrzyj tajemnicze drzewo. W tym drzewie jest coś niezwykłego. Wybierz tajemnicze drzewo, a następnie obejrzyj. Ale jakie drzewo? A to drzewo, dobra. Obejrzyj. W ogóle ile ja, ja muszę tego robić? Chyba mam dwa tygodnie do zrobienia. Tak. Będziemy zbierać kamienie. Właśnie nam się wyświetlił. I toaletę! Tak jest! Toaletę naszą ulubioną. Piękną, ze Shreka. Let's go! Kurczę, ja muszę kupić ten teleskop. Musimy wracać na chatę. No dobra, wrócimy. Telefon. Podróżuj. Mimi walnęła kupę. No ale dobra, ja jestem psiarą, więc to jest to, że, że będę miała dużo psów. Lepsze niż się zapowiada. Zjedzenie rośliny uprawnej. Czy ja jestem wegetarianką teraz? Mm, chyba nie. Chyba nie. Dobrze. Gdzie ja mogę adoptować tego psa? Dom i wybierz, zadzwoń do agencji. Wiecie, że ja chyba nigdy nie adoptowałam tutaj psa? Tak. Adoptuj psa. Tak, musimy adoptować psa. O, jakie ładne! O nie, Nestor! Ej, ja bym chciała dalmatyńczyka. To jest mały szczeniak. Ale to on też jest Ciao Labrador? Nie wiem, co to jest. Szpic. E, nie, no dalmatyńczyk. A to? Rottweiler? A to jest ten, terrier szkocki. Kurczę, wszystkie mnie kusi normalne. Ale weźmiemy dalmatyńczyka. No. Dzień dobry panu. Mamy tutaj warunki, patrzcie, jaką mam hewirę. No idealne są te warunki, ja chcę psa. Yy, zakończ proces oceny adopcji. Nie, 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 bo on będzie sprawdzał chyba, nie?
Yy, przyjazne powitanie. Co to jest? To ja wzięłam Nestor... Dwójkę wzięłam! Wylądowałam z dwoma psami. Będę miała trzy psy.
Yebu.
No dobra, no nie będziemy oddawać przecież, wiecie. Zaproponuj szalony plan. Karli zapisałam... Dobra. Zakończ, zaoferuj mentorowanie. Ale z czego ty miałeś za... No dobra. Zakończ proces oceny adopcyjnej. No.
Web.
Ja, P D, będę miała dwójkę psów. Mam nadzieję, że trójki nie będzie.
Give.
No zobacz, jaką mam hawirę, jestem bogata, mam dwieście tysięcy. No i co? Mogę? Będę miała? Gdzie ty idziesz? Grilla robić? No nie, to, to jest ten bug. No tak, ale ja chcę. Ej, nie, nie dał mi psów. Ej, jo! Ja chcę zaadoptować psa. Kurczę, jeszcze raz. O nie ma naszych psów? No nie, no ja chcę dalmatyńczyka, może zaraz będzie. Dobra, ale co my tu... Dobra, to ja się prześpię i lecimy dalej. O nie, jestem chora. No cóż, trudno się mówi. Zadzwoń, adoptuj psa. No to chyba nie będzie nam dane, ale weźmiemy sobie psikusa. Tak, terriera weźmiemy sobie, bo czemu nie? Najprzyjaźniejsze powitanie. No nie będziemy mieli dalmatyńczyka, ale myślę, że terrier też jest spoko. Każdy piesek jest słodki, pamiętajcie. Każde zwierzę jest słodkie, pamiętajcie. No. Kurczę, a ja zapomniałam, że ten, że musiałam kliknąć na te psy. No. A myślę, że będzie git. Adoptuj. Tak, bierzemy. Psikus. No niech będzie psikus, nie? Niech będzie psikus. A to jest chłopiec czy dziewczynka?
Samiec. Dobra, tylko żebyśmy nie mieli tutaj szczeniaków. Spotkanie, dobra, zostało zakończone. Wyprowadź psa na spacer lub poproś go o załatwienie. Dobrze, poproś go o załatwienie. I musimy sobie kupić teleskop. Chociaż ja miałam wcześniej teleskop, ale nie wiem, gdzie on był. Wokół ciebie tańczą szepty, obiecując spokój i ukojenie w objęciach natury. Wiatr prowadzi cię, wspominając o harmonii, którą da ci tworzenie oraz nawiązywanie relacji z otaczającym światem. Zbrataj się z żywiołami i pozwól, by zew natury zawiódł cię do krainy niespodziewanego spokoju. Czyli na cmentarz mam, rozumiem. <laughs> Dobra, przejdź do interfejsu. Odbierz wszystko. I dobra, co my tu dostaliśmy? Nie wiem, który to jest tydzień, ale wiem, że do kamieni muszę dotrwać. Kup wanny z hydromasażem na parceli domowej. A co ma wanna do, do natury? To ja nie wiem, ale tutaj mamy coś do kwiatków widziałam, bo chcę zobaczyć z simoroślą. Oddech natury to musimy mieć ten pył. Wchłoń energię słoneczną rośliny. Musimy kupić lek. Wytwórz dwa drewniane krzesła z jadalni do jadalni z odzysku. Ukończ jeden poziom dowolnej aspiracji natury. To muszę się przerzucić. Dobra, wybrałam sobie nomadę, bo to będzie najszybciej. Wytwórz. I co ja mam zrobić? Krzesło. Zrób mebel. Mm, krzesło z odzysku. Tak, drewniane krzesło do jadalni z odzysku. Ja wiem, że cię swędzi. <laughs> Wszystko. Zaraz sobie kupimy lek. Ej, nie pomogło mi! Ej, co jest? To lekarstwo mi nie pomogło. Nie, no tak nie może być. Wanna z hydromasażem. No dobra, let's go. Tutaj. Wannę. Która to jest hydromasażem? To? To, dobra. Ale to jest wielkie! Dobra, zabiorę sobie tu. Weź kąpiel! No serio? No nie, no co wy gadacie? Ja to chyba dam tutaj gdzieś.
Kurczę. Czy ona będzie się... Czy będę mogła się tutaj wykąpać? Oczywiście, że będę mogła. No, dwa muszę krzesła zrobić? No nie. Dobra, ja wiem, że miałam też tutaj ogrywać simorośle, ale yy, wiecie, mając na sobie kostium dryfujące liście. Aha, to ja muszę się przebrać. No dobra. No powiem wam, że całkiem to nieźle wygląda. Tutaj mamy różne kolory, wiecie. Ale ja sobie wezmę zielony. Albo ten. Okej. Okay. Ja muszę się do czegoś przyczepić, bo w kasie, skoro jesteśmy simoroślą, to chyba powinniśmy być na zielono, że tak powiem. Te kryształy sobie zmienię na pomarańcz, bo jak ja jestem zielona, to tego nie widać niestety. Więc trochę jestem tak rozczarowana, wiecie. Ale może to i dobrze, bo wtedy wiem, jak ja wyglądam, ale to jest dziwne, bo na przykład jestem simoroślą i nie mogę zmienić, że tak powiem, na inną, na inne włosy, fryzurę, tylko tą. Ja wiem, że w poprzednich częściach, nie wiem jak jest w trójeczce, ale w, w dwójce na przykład to, że tak powiem, można było. Nie, nie można było, tak, nie można było. I tutaj właśnie też, dobra, chodź tu. Let's go. Dobrze, że nie mamy tego, ale możemy, że tak powiem, wsiąść tutaj. Kup namiot. Jeszcze? To, to jest opcjonalne, ale dobra, namiot. Czy ja mam go gdzieś tu postawić? Namiot. Namiot. Ruchu oporu kempingowy. No dobra, byle jaki. Dobra, niech będzie ten. Postawimy go na górze tu. Tak. Tylko nie mów mi, że będę musiała iść na kemping. No kupiłam namiot. Zajęcia i umiejętności. Okej, to może to jest ten zły. Dobra, kupię ten, bo tam mi pisało, że on ma być yy, chyba z tego, z, z eskapady. Nie wiem dlaczego, ale tak mi opcjonalnie śpi w namiocie. <laughs> Czy ja powinnam iść na jakiś kemping? Jak myślicie? Ukończ jeden poziom dowolnej aspiracji natury. No dobra, mamy nomadę, ale złów rybę, zbierz plon z rośliny na parceli domowej. Simki o imieniu Karli.
Ale ja tu nie mam żadnych roślin. Wszystkie wygrzebałam. I wszystkie, że tak powiem, teraz nie rosną. Ja tu nic nie mam. Ale dobra. Myślę, że możemy wyjść z tej wanny. Podejdź tu. Muszę w końcu wziąć ślub? <laughs> Co, co? Nie, nie będziemy brać tu żadnego ślubu. Nie będziemy. Ale tutaj ja chyba nie mogę, że tak powiem, e, spać. Schowaj do wyposażenia. Myślę, że pojedziemy gdzieś na jakieś bagno czy coś. Do parku. Wzięłam nasze psy na kemping. <laughs> Jakkolwiek to nie brzmi. Dobra, podejdź tutaj. I będziemy spać przy bagnie. Ja w ogóle chciałam iść na to inne bagno, tam gdzie mój wróżek mieszkał, ale zapomniałam, że to jest ten sam zapis, gdzie robię zazwyczaj first looki, więc wiecie. Um, no i dobra, umieść w świecie. <laughs> Biedne psy. Śpi. Śpi. Ale to ja muszę w nocy zrobić. No nie, psiku został ugryziony przez wiewiórkę. A ja muszę iść do apteki, <laughs> bo jestem chora. I przed chwilą sama kicham. Ja nie wiem, wiecie co jest zabawne? To, że jak ja gram tutaj, na przykład w tym mieście, na przykład jak robiłam tego first looka, to ciągle kicham, mimo że ja nie jestem chora, nie mam żadnych alergii na pyłki, <laughs> wiecie. To jest takie zabawne, bo znowu przyjechałam do tego miasta i znowu zaczęłam kichać. Kurczę, nie, nie zaliczy mi się to. No nie, nie zaliczy, bo musi być to w nocy. Dobra, let's go. Czy tu jest jakaś apteka? Tutaj nie ma apteki, to nie, to nie jest to miejsce, ale dobra. Ym, czytaj... Nie, schowaj do wyposażenia, to... Tu pisze, że w nocy. No nie, no, zwaliliśmy to, ale musimy złapać jakąś rybę. Może coś złapiemy, ale... No ja chcę złapać tu. Idź na ryby. No przecież można. No jak? Nie można? No nie, no chyba se jaja robisz. Teraz tutaj wszędzie są simorośle dosłownie. Więc wiecie, ja, ja nie wiem, o co tutaj chodzi i w ogóle to tymi simoroślami to no ledwo co się da coś robić, ale my jesteśmy głodni. Szkoda właśnie, że nie ma nasłonecznienia, tak jak w dwójce z tego co pamiętam. Wiecie, czegoś bardziej takiego, no lepszego, nie? Ale tutaj baw się w wodzie, weź kąpiel w wodzie.
Życia w zgodzie z naturą. No na wszystko musimy mieć więcej ten, ale dobra, lecimy do miasta. Gdzieś z naszymi psami. Jaden, zostajesz w domu. Ale może kiedyś go weźmiemy gdzieś tam. Ty, nasza Barbie jest przyjaciółką tej nomadki z trailera. Ja nawet nie wiedziałam. No ale dobra. Musimy jechać. Dobra, lecimy tutaj. Ja chcę jakieś lekarstwo. Dobra, siema Lala. Czy sprzedasz mi coś? <laughs> Jakieś towary? Czy masz jakieś towary? Zderz się biodrami. Czy ja jako Simorośl mogę coś robić? Oddech natury, magicznego pyłu, zainteresowania. No nie ma nic! Nie ma nic! Zabawne, dowcipy, nie wiem, przyjazne, pasje. Czy ja nie powinnam mieć, wiecie, jakichś tych właśnie pasji, na przykład historii, jak to się stałam na przykład tą simoroślą, pogawędka. Coś właśnie na ten temat, a nie tylko, wiecie. Tutaj nie ma chyba żadnych roślin, które mogłabym, <clears throat> że tak powiem, yy, chyba to, yy, to słowo chyba nie będzie na miejscu, więc podwędzić. Dobra, zbierz. No nic nie mogę. Zbierz liście korzeni grom, gromu. Wchłoń energię. No dobra. No i co, tylko mogę wchłaniać tą energię jako Simorośl? Bez jaj. Znowu zostałeś obsikany przez wiewiórkę. No fajnie. Ale musimy zrobić sobie lekarstwo. Nie wiem, ja myślę, że jako Simorośl powinna mieć, wiecie, jakieś super ekstra cool rzeczy. No i to wygląda tylko jak zwykły sim oprócz nawodnienia, wiecie. A chciałabym, żeby było też nasłonecznienie, coś takiego. Hmm, dziwne. I w ogóle tak trochę wyglądam jak sim, który jest po prostu zielony. I tyle. I chciałabym na przykład mieć inne włosy też, a nie tylko te, albo żeby były takie, wiecie, wystające liście. Oczywiście sobie mogę dodać w kasie, nie? Z modów, ale to by było, myślę, że o wiele ciekawiej wyglądałoby. A tak to nie wiem, ona nawet nie ma tego drzewka. Szkoda. I, i czy pisze mi tu, że ja jestem tą simoroślą? Nie.
Nawodnienie. No i co zrobiłaś? Nie no, musisz kontynuować. Tak, wiem, ale musisz kontynuować. Muszę. Zwędziłeś komuś coś? Jesteś brudny, psikus. Zostawię mu to imię, bo fajnie brzmi. No tutaj pan Simorośla też. Dobra, mam. Weź, lekarstwo. Jestem brudna, musimy iść się wykąpać w bagnie. No, dobra. Okej, gdzie tu jest jakieś bagno? Nie no, nasz wróżek ma tu bagno. Ej, nie będziesz miał... No włam się? Nie, tutaj mamy, dobra. Tutaj weź prowizoryczną kąpiel w łazience. Czy będziemy tutaj czyści po tym? Po tej chatce? Kurczę, tych wszystkich tygodni to ja chyba dzisiaj nie skończę. No ale okej, niech będzie, może coś jeszcze nagram. Wiecie, bo mi się nie chce samej tutaj tych rzeczy robić z tego wydarzenia. Nie wiem, jakoś tak mi dziwnie samej tutaj grać. E, dobra, odbierzemy to wszystko. Tutaj jest to danie. No. Nie wiem, może coś jeszcze nagram. Jak na razie Simorośle mi się nie podobają. Ani trochę. One powinny mieć coś takiego, wiecie, specjalnego i w ogóle. Więcej, więcej rzeczy po prostu. A tak to są zwykłymi simami z zieloną skórą i niczym więcej. Także wiecie, no szkoda, szkoda, że tego nie rozwinęli. Wylądowali w tym samym worku co syreny i kosmici. Można ich nawet podpiąć pod takich, wiecie, kosmitów, co nie? Ale dobra, ja dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam Was na mojego Discorda oraz na wyzwanie fantasy, jeśli jesteście zainteresowani. Tak jest, macie link w opisie do, do zasad tego wyzwania. Także serdecznie Was zapraszam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanko. Dajcie znać, czy Wy lubicie tą postać paranormalną, czy graliście kiedyś w poprzednich częściach i co Wy byście na przykład dodali do niej, coś takiego super ekstra cool, specjalnego. Także trzymajcie się cieplutko i do usłyszonka gdzieś tam w następnym. Bye bye!